Coś mi się obiło o uszy.
Dawajcie
Bo oni grali jako All Star.
Lonek, Kolos i...
Ja.
Chodź.
No nie wiem, czekaj kurwa, bo mi się kręci te kółko zjebane, bo wzrost zmieniałem i mi się kręci to gówno. O. Działa. Idę, idę. Oni zapraszają czy my? Oni zapraszają czy my, Kemer?
Zapraszam.
Jestem.
Lonek?
Witam ciebie YP5G.
Siemano kolano.
No.
Witaj.
Panowie, szukajcie ze skrzydeł podań do środka, naprawdę. To coś wykieruje dobrego.
Dobra.
Nie pchajcie podwójnych skrzydeł, nie?
Ogólnie jakbyśmy jeszcze w środku sklepali dwa podania i w drugie tempo wypuścili, to byłoby spoko.
Nie wysłała się?
Nie zmienili na tym. Sparing.
Tak jak to zrobiliśmy w lidze w sumie tam z tymi Ignite'ami.
Mm.
Dobra, jestem.
No co z nimi, kurwa?
Gdyby jeszcze raz.
Fucking shit! Myśmy dograli to, kurwa.
Nie.
Dawać. Dawać, dawać, Saszki. A, to mnie podpierdolił.
Dobra, powodzenia panu, ja się mutuję, muszę telefon odebrać i będę oglądał.
A to są te Dawać, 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 pany.
Pełny fokus, panowie. I lecimy. Po swoje. Biegać za zawodnikiem, w obronie nie wybiegać od razu, jak piłka jest w nasza przejęciu, to nie wybiegajcie od razu wszyscy z pola karnego czy tam w okolicy, żeby nie było, że my przebiegniemy, oni przejmą, nie?
Kemer.
I nie grać podwójnych skrzydeł.
Nie straćmy głupio bramki szybko. O, wyjebie.
I nie straćmy, no.
Nic już.
O, nie ma naszego.
Nie
Czemu to
Dobra, wychodzimy.
bądźmy za wysoko, poczekajmy sobie.
Wychodzimy, bo Radzia wywaliło.
Poczekajmy sobie.
Wychodzimy!
Wychodzimy.
Co?
Wychodzimy, bo Radzia wywaliło.
Wyjebało.
Wychodzimy.
Szybko, szybko.
Radzia tego, no, wyjebało go, no. Nie było go, widziałem.
Ładnie. Dobrze wyglądasz w ciąży, tylko trochę dbać o jedzenie i będzie gitara.
Z klubów mnie wyjebało.
Kurwa. Dobrze, że nie z FIFA.
O. Aha, i kurwa wyjebało mnie w ogóle z klubu tej. Pierdolę. Wyjebało. Do Wiket mnie przeniosło.
Chodź panowie, wbijamy.
Kamera ci daje ten, weź tam wszystko poustawiaj.
Karne daj mi oczywiście. Dwa. Pamiętajcie ten, wahadłowi o tych rożnych, żeby się cofali do tyłu.
Na sparring zmień.
Bo w sumie tylko Kemer idzie do przodu no tak tylko mówię, nie?
Ja zawsze cofam na rożny.
Bo zawsze ja z Typim zostajemy w sumie, bo tylko Kemer idzie, nie? Bo powinno być tak moim zdaniem, że trzech esioków idzie, bo są najwyżsi, nie? No ale to tam.
No niech idzie, Szklarek niech zostanie na piątce, Kasiu niech cofnie, Szklarek i trzech Esioków niech podejdzie na rożne, a reszta wszyscy do tyłu i chuj.
A, no to dobra. No to wtedy...
I to tak musi być.
No to tak...
Radzio na przedpolu, Arion na przedpolu, Esioki cofnięci.
Ale to musimy w tempo, nie? To musimy w tempo, żeby
Tak.
No tak, trzeba wbiec tam, no.
się przebranżować. Nie?
Mhm.
No to wtedy dobrze będzie, bo zostanie was czterech z tyłu, bo będzie no Kaczorek, Radziu, Arion i Polonez z tyłu będzie, więc...
Pięciu powinno zostać. Polona, Kaczorek, Radzio, Arion i...
I bramkarz.
A, pięciu, no. I Kaziu. I bramka sześciu.
Ty widzisz,
Madziu, ja teraz mam mecze, wiesz. Pięknie wygląda.
Dobra, może coś tam powalczymy, bo my wysocy jesteśmy w sumie.
Na razie jeszcze Przemku.
Weźmy się dogadajmy, to idź Kemer ty na szesnastkę może?
Aha.
Ja pójdę na długi, a Cypi na krótki, co?
Dobra.
Mhm.
Ja jak na krótki to będę zgrywał.
Cypi, idź na krótki zawsze, przy rożnym.
Jak już czy mam walić bramę.
I Szklarek niech będzie na piątce gdzieś.
No, a ja pójdę na długi.
Na szóstce niech stoi Szklarek, próbujcie mu dograć albo coś.
O, no, i git będzie.
I Szklarek, ty tylko dobrze, 2,5 trzymaj.
Tylko poczekaj chwilę, Lonek, jak wrzucasz, nie? Żebyśmy zdążyli tam przybiec.
Tak. O, no dokładnie. Ale to można też ustawić już, nie?
Jak obliczysz wtedy, to my tam...
Najlepiej dograjcie do napastnika, nie?
Rzut wolny.
Bo te główki to mamy chujowe.
Bliski słupek, dalszy słupek. Weź to pozmieniać, to ich doda.
A weź to ustaw, ty! Kemer, weź to ustaw. A, czy nie?
No.
Kto ma kapitana? No bo tam możesz ustawić sobie bliski słupek, dalszy słupek, gra na szpicy.
Dalszy słupek.
Wsparcie defensywy. I tam masz w ofensywie, nie? Patrz na, bo to jest ta piłka taka, to jest w ofensywie chyba.
To bliski słupek Cypi, tak?
Tak, no.
Dalszy słupek ty, tak?
Mnie daj długi, a ty idź na szesnastkę.
Na krawędź pola karnego.
No i git. A wsparcie to już się tam cofną wtedy.
I zobaczymy, kto będzie wolny i na tego będę grał, nie? Tylko ty, Kemer, jak troszkę, jak ja wrzucam na szesnastkę, to musisz być od mojej strony.
No.
Od pola karnego, czy od tej strony, co wrzucam trochę bliżej, nie na środku szesnastki, tylko trochę bliżej mnie.
No bo tam nie dokopnie.
Rozumiesz, nie?
Okej.
Bo tam nie dokopnę, no.
Też musisz odliczać, nie?
No.
Tak, na
To wtedy ja
3, 2,
3-4.
robię ruch i
1 i na 1 wtedy.
Dobra, 3, 2, 1 i na 1 ładuję pasek.
Nie no, że Lonek
Tak, no.
I patrzcie, gdzie kropka jest.
kopie piłkę i dopiero liczy.
Patrzcie, gdzie kropka i patrzcie od razu, gdzie kropka jest i biegajcie na tą kropkę, nie?
Radziu już jest kontra, jest 3, 2, 1.
We trzech?
<laughs>
Nie no, Lonek kopie i później jest 3, 2, 1.
A piłka już kurwa w kontra.
Piłka już kurwa leci w naszą pole karne.
<laughs> Pamiętaj, Cypi, ty bliski słupek.
Dobra, skupmy się, dawajcie, spróbujmy.
Tylko żeby każdy wiedział, co ma narożny robić. Szklarek i obrońcy zostają, ja wrzucam i reszta cofa. Ja jak wrzucę, to się będę cofał też.
gdyby kogoś wywaliło, to od razu mówcie.
Nie, jest 20 na 22, 21.
Już teraz nie można chyba wyjść, nie? Drugi raz chyba. Dawać, dawać, dawać.
Poczekajmy sobie na nich, zobaczymy, co oni zrobią. Chwilę, uwaga na nogę, już leci.
Dobra, nasza.
Przerzut na drugą szeroko. I jak nie ma co. Przerzut na drugą jak coś. Brawo. Dobra, cofnij Kaziu trochę. Nie wiem, czy jest sens ich dusić. Przesuwajmy się tylko.
Kurwa, jak ja ścinę, ja pierdolę. Masz go? O!
Kurwa.
Nie.
Super.
O kurwa, ja pierdolę.
Było dośrodkowanie?
Nie wiem, ale nie chcę tego nawet złapać.
Nie wiem, nie. Kurwa.
Dobra, chuj w to. Gramy. <clears throat>
Ja pierdolę.
Nie wzdłuż.
Brawo. Dzięki.
Musimy uważać na to podanie.
Ja pierdolę.
Nie, no kurwa.
Dobra, dawać. Dawać,
Brawo, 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 brawo.
Dobra, ustawiać się.
dawać, dawać. Wszyscy.
Gra na szesnastkę na Kemera. 3, 2, 1.
Nice, nice, nice.
Prawie, dobre, dobre, dobre.
Dobre, dobre wyszło.
Prawie do siebie.
Jeden wybiegnie do niego. O. Klarek.
Jest linia.
Jeszcze raz do tego. Mogłeś jeszcze biec. Dwa kroki. Ten tunel tam. Prawo.
Ja pierdolę, jak ja mam ścinę, kurwa.
Brawo.
Kurwa, ja
Nie wybiegać z pola karnego, panie.
nie wiem, co się dzieje, to ścięło mi trochę też.
Wyjeb to.
Brawo.
Pierdolę. Aha. Zajebiście. Wyjebało mnie.
Kurde. Ej, wylej, kurwa.
Ładnie, też ich wlewa.
Jest?
Brawo też, no.
Pięknie.
Wyjebało mnie, nie?
Nice!
Tak jest!
Brawo.
Kaziu,
Nice.
Brawo, pany, brawo!
Ale wyjebało tego, Ariona wyjebało.
brawo!
Ariona wyjebało jak coś.
No.
No to już tak za późno.
Nic nie zrobimy.
Za późno, to już musi grać.
Nie, no już.
Mu asystowałem.
Brawo, Kaziu.
Brawo, Kaziu.
Kurwa, pany, widzicie, gdyby ten kurwa jebana gra złapała mu piłkę, to by było 1-0. Dobra, gramy.
Nie wszystko jest do grania, tylko patrzcie, co robicie.
I dużo, dużo grają tymi skrzydłami, nie?
Kemer ma streama, dobra.
Zagraj przeze mnie.
Nie, do najbliższego Szklarek, do najbliższego Szklarek. Po co taka piła
Za mocno przytrzymałem X-a. No.
Delikatnie, delikatnie.
Brawo.
Sorry, pany.
Pierdolona kurwa, no jak on to...
I uciekaj, Szklarek, jak masz piłę, to uciekaj na wolne przestrzenie w razie czego. Jak holujesz ją, nie?
Brawo.
Weź go, Robert, tam tą dziesiątkę miej, tamtą.
Widzę, widzę, widzę.
Jeden musi podbiec do niego.
Palił chyba?
Nie.
Nie?
Nie.
Ja pierdolę. Nie miałem szans już nad nim nagonić, kurwa.
Dobre. Brawo.
Patrzcie, jak oni grają szybko. Ta piła leci, od razu jest oddana. Dwa kroki. Na wolne przestrzenie spierdalają. I z L2 grają się, zapierają non stop. O kurwa.
O pierdolony.
Brawo.
Idź wyżej, Szklarek, dobra.
Kurwa, Kemer za plecy nam w chuj grają.
Ja się tu ustawiam.
Chuj za plecy idzie.
Ja tu w środku pola trzeba więcej kryć tych.
Ale kurwa jebane napisy mi się pojawiły.
Ten środek, bo oni tu... Ten środek każdy łapie swojego. Ale Ariona nie ma, nie? To pizda trochę i ten środek trochę traci.
Nie no, kurwa, tak szarpnęło ten. 2 sekundy mi ekran ścięło i nic się nie działo.
Pierdolę, no kurwa.
Nie wiem, czy to coś po aktualizacji się spierdoliło.
Fajnie, więc skurwysyn.
Sypiłem motorki wyjebało.
A Cypiego też nie ma?
Tak.
No widzisz, co jest, nie?
Brawo.
O kurwa. Dlatego tak kurwa tam.
Oni sobie środkiem wjeżdżają w chuj. Tak, dlatego środkiem wjeżdżają w chuj, bo Sypiego wyjebało, Ariona wyjebało i oni sobie środkiem wjeżdżają.
Ciekawe, czy byście mogli połowę zagrać, kurwa, dograć, nie?
Jak dziad.
Nie, nie można tak.
Nie, bo to nie jest bóg. To nie jest wina ich, że nam wyjebało.
Środek.
No właśnie. To jest wina.
No i dobra.
Chciałem, ale...
Blisko.
Co to było?
Już mogę się dograć.
Aha.
No koniec już był.
Nie, i tak czas już.
Koniec był, to wyjebałem to.
Nagle wzrosty, nie?
Kamera, ja się dziwiłem, czemu to kurwa tak to chujowo nam idzie teraz. Się nawet nie zorientowałem, że Cypiego nie ma.
Bez dwóch graczy to
No jeszcze, bo tam Cypi zawsze tam kurwa trochę, a oni tak sobie wjeżdżają na tapina, nie? Ha, dopiero go teraz wyjebało z DC.
prosić go prosty.
A poproś, kurwa. Też Lonek, pamiętaj, że jak wrzucasz te na nas rożne w ofensywie, to też zmieniaj, nie?
Nawet nie da dołączyć.
Bo jak będzie ciągle to samo, to się skapną.
Tak.
Byliśmy jeden, nie?
No.
No tak.
I dobrze poszedł. Nie, nie, nie góry, bo tu czas, żeby zawodnik dobiegł. Tutaj dołem.
Czekaj, bo kurwa, tu kamera się zmieniła. Nie miałem czasu na to.
Palił?
Nie.
O.
Nie. Ale nie trafił. Stójcie lepiej niżej z tym botem niż kurwa wyżej i
Kurwa.
Chodźmy niżej trochę,
później ten.
Kamery.
no.
Lepiej cofnijcie, to stójcie niżej z tym botem i jak coś to my dobiegniemy, nie?
Sorry, kurwa.
Musimy stać kamerę niżej trochę.
Graj na lewo, graj na lewo. Chodź tu, Kaczor zejdź niżej jeszcze. Graj na Szkarka. Albo na Kaczora, dobra.
Tak się nie da, że sobie kurwa wybierać. Kogoś czyta i chuj.
No tak, ale jak się ustawimy dobrze, to dobrze czytać będzie.
Ja pierdolę.
Aha, mnie nie wczytało zajebiście do tego.
Na linię? Ajaj, dobra.
Dobrze, kamera. Czy mnie wyjebało tak, kurwa?
Nice.
Ja pierdolę.
Jeszcze raz.
Aj, prawie.
O kurwa.
Chyba mu, żeby strzelał Ariel.
No nie ma chuja, ja muszę niżej stać, bo...
Polonia, jestem z tyłem.
Aha! Wczytało mnie do piłki i mnie odczytało.
Paruś, jak ja już tak wbiegam do skrzydła, to staraj się zbiegać na ten daleki słupek.
No to ja widziałem, że tam jest gościu, to zostałem w środku, czekałem na zgranie.
Kurwa mać, no wczytuje mnie do główki i mnie odczytuje. No chuj mnie zaraz strzeli. Kurwa, Kemer wczytał mnie do główki i mnie wyjebał.
Miałem, że tak biegłeś.
No tak, no bo wczytało mnie normalnie, mnie ciągnęło do tego. I chuj.
O, kurwa,
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Kurwa, to jest tragedia z tymi botami jebanymi.
Odpięto mi chuj.
Krystian, czemu mama po tobie sprząta w kuchni?
Do końca teraz cofam. Dobrze.
Kurwa, skosił go Stolarek i chuj.
Że go nie sięgnę. Chciałem piłę zablokować.
Dobrze chciałeś. Ale nie było miejsca już.
No z
Myślę, że wszyscy pójdą na bramkę.
Z botami dwoma to pizda jest.
Ajajaj.
No.
No jest, trochę jest. Nie ma środka pola, nie.
No co jest, kurwa.
Mi korki wyje... Zrobić.
A ja mam takie lagi, że ja grać nie mogę, kurwa.
Na długi szklarek, uciekaj teraz na długi. Tylko tak, żeby nie był spalony.
No, wiem.
Tak musisz pilnować, jak on już, jak on stanie.
Za szybki
A, myślałem, Robert, że pójdziesz. Sorry, sorry, już za późno. Sorry, sorry.
Co mi zagrał body, chuj. Jeb na lewo. Aha. Daj, szklarek mi tu jeszcze. Dobra. Przed pole.
Ja pierdolę. Nie no, kurwa, mam takie...
Prosiłeś ich o wzrosty, czy nie?
Tak, prosiłem.
Ja też zaprosiłem, poprosiłeś za to.
No nie, źle, tylko te boty jebane, kurwa, nam tu zjebały grę, bo jak nie było botów, to zajebiście to wychodziło. Tak można było tu coś ukuć lepiej. Tylko my się musieliśmy non stop pilnować tych środków, kurwa.
Dwa swojaki na początku, nie?
No.
Kazio dalej w formie, jebaniutki.